Zrób ze mną posiłki na 2 dni, część 46.
Ta.
Zaczynamy od obiadu, więc robimy sobie siekane kotlety mielone z piekarnika. W tym celu wszystkie składniki mieszamy razem, formujemy kotleciki, układając je na blaszce i pieczemy.
K.
W międzyczasie ugotowałam sobie kaszę, dodaję do niej jeszcze oliwę, układam kotleciki i jeszcze brokuła.
M. E. U.
A brokuła ugotowałam sobie od razu więcej, bo będziemy go jeszcze wykorzystywać. Tymczasem przechodzę do tortilli z serka wiejskiego, który zblendowałam z jajkiem i upiekłam sobie dwa takie placki, żeby mieć gotowe śniadania na 2 dni.
I.
Każdy smaruję serkiem kanapkowym, dodaję rukolę, szynkę i zawijam. Układam je sobie później w pojemniczkach, dodając jeszcze świeżą paprykę. No i na następny posiłek będziemy robić deser, więc mleczko kokosowe mieszam sobie z mlekiem, napojem proteinowym, słodzikiem i całość gotuję.
R.
Potem dodaję jeszcze żelatynę i odstawiam do lodówki.
I.
Na wierzch przygotowałam sobie frużelinę z malin, a wszystkie składniki znajdziesz w opisie.